Dzień dobry. Następną transmisję postaram się zaplanować i dam Wam wcześniej informację, ale dużo się działo ostatnio i po prostu stwierdziłam, że wolę nagrać znienacka niż dzisiaj wcale. Chciałam dzisiaj Wam opowiedzieć o gwiazdnicy pospolitej, Stellaria Media. To, co zapowiedziałam jakiś czas temu podczas live'a. Dzień dobry, witam pierwszą osobę. Chciałam Wam opowiedzieć o gwiazdnicy, która jest bardzo ciekawym warzywem, dostępnym o tej porze roku, czyli w styczniu. W każdym momencie, w którym macie dostęp do zielonego, czyli kiedy nie ma śniegu. Jeżeli jest śnieg, to gwiazdnicę można zbierać także spod śniegu. Zobaczcie, ja uzbierałam przed chwilką gwiazdnicę. Nie wiem, na ile będzie ona dla Was widoczna. Tutaj <laughs> próbuję ustawić ostrość. Wstawię Wam w komentarzu zdjęcie tej gwiazdnicy i zdjęcie kilku innych, ale sądzę, że powinniście je rozpoznać, bo gwiazdnica rośnie takimi płatami w miejscach pomiędzy trawą, czyli na przykład rośnie tam, gdzie krety urzędują i w jakiś czas po zrobieniu przez kreta kretowiska bardzo często właśnie pojawiają się tam młode gwiazdniczki. No nie ustawię tej ostrości. W każdym razie gwiazdnica ma taką strukturę, że ona ma drobne listki, zielone. Jak się urywa łodyżki, to zostają takie charakterystyczne białe ogoneczki. Ona jest po prostu elastyczna. I tak naprawdę jak ją wyciągniecie, to ona się będzie tak ciągnęła. Gwiazdnica nawet zaczyna już kwitnąć i są miejsca, i też kilkoro z Was pisało mi o tym, że gwiazdnica kwitnie. Najczęściej ona kwitnie troszeczkę później i w ogóle gwiazdnica jest dostępna cały rok. Tak? Gwiazdnicę możecie zbierać od stycznia do grudnia, jeżeli tylko macie dostęp do niezaśnieżonej i niezamarzniętej ziemi. Ale tak jak mówiłam ostatnio, również pod liśćmi w lesie liściastym można znaleźć gwiazdnicę, więc jak się rozgarnie troszeczkę śniegu, rozgarnie się liście takie butwiejące z tamtego roku, które stanowią cudowną pożywkę dla nowych roślin i tworzą ściółkę w lesie, to można znaleźć gwiazdnicę. Gwiazdnicę zbieramy najczęściej nożyczkami. Jeżeli zbieracie tak jak ja, taką kępę, pokażę, po prostu garść uzbierałam, no to ona ma troszeczkę listków, takich już zwiędniętych, troszkę pożółkłych, troszkę trawy, trzeba to przebrać. Oczywiście należy to opłukać na sitku pod bieżącą, zimną wodą, tak żeby jak najwięcej piasku z tej gwiazdnicy wypłukać. I teraz, jakie właściwości ma gwiazdnica pospolita stellariamedia? Jest to fitoterapeutycznie bardzo cenne zioło, witaj Tomku, które działa odtruwająco, moczopędnie, odżywczo. Dziękuję Ci, jeżeli chodzi o działanie fitoterapeutyczne. Zawiera witaminy i mikroelementy i jeżeli chodzi o witaminy, to zawiera witaminę C. Ja nawet sobie napisałam taką ściągę, żeby Wam to po prostu jasno i klarownie przedstawić. Zawiera 200 do 300 mg witaminy C w 100 gramach świeżego ziela. I teraz muszę sprawdzić później, czy świeżego, czy suszonego, bo najczęściej wszystkie dane są na zielu suszonym, więc to Wam jeszcze potwierdzę. Za to tak czy tak, 100 gram gwiazdnicy to jest, słuchajcie, 2-3 tableteczki witaminy C z takiej z apteki. Więc nawet gdybyście się nie skupiali na tym, że to zioło ma tyle czy tyle, to wiedząc, że zawiera witaminę C, będzie ono o wiele lepszym źródłem witaminy C niż tabletki. Po drugie, gwiazdnica zawiera witaminę B5, zawiera witaminę B9, czyli kwas foliowy, więc jest też doskonałym źródłem właśnie kwasu foliowego. Zawiera prowitaminę A oraz także flawonoidy. Oczywiście zawiera saponinę i to jest ten powód, ja mówiłam o nim wielokrotnie, dla którego gwiazdnicę spożywamy tylko w niewielkich ilościach na surowo, szczególnie tę taką młodziutką, która dopiero to zaczyna rosnąć, możemy zjeść niewielką ilość na surowo. Za to jeżeli planujecie spożywać gwiazdnicę codziennie, po to, żeby się dowitaminizować, To gwiazdnicę należy poddać obróbce termicznej, czyli należy ją przynajmniej zblanszować, czyli przelać gorącą wodą, albo po prostu dodać do zupy, do jakiegoś wielowarzywnego dania, do jajecznicy, do fritaty, do tego, co po prostu zwykle robicie. Gwiazdnica ma smak dość neutralny, czyli ona Wam nie zdominuje potrawy i to jest doskonała wiadomość dla osób, które jeszcze nie jadły żadnych roślin nieuprawnych, bo dzikie rośliny jadalne to inaczej rośliny nieuprawne, takie, które występują sobie w stanie naturalnym i po prostu możemy je zbierać bez dodatkowych naszych zachodów, bez naszego zachodu, o tak. I gwiazdnicę, jeżeli tylko będziecie ją poddawali tej obróbce termicznej, można jeść codziennie. Jeżeli chcecie ją jeść tylko na surowo, to saponiny w nadmiarze mogą wpłynąć na uszkodzenie waszej krwi i wywołać w krótszym okresie czasu nudności, a w dłuższym nawet uszkodzenie krwi właśnie. A więc tu najważniejsza jest wiedza. I rośliny są cudowne, ale po prostu trzeba mieć przynajmniej podstawy wiedzy w ich używaniu. Gwiazdnicy jest dużo, czyli ona jest bardzo powszechnie występującym ziołem, rośliną, właściwie we wszelkich ogródkach, na brzegach lasów, w takich miejscach troszeczkę nazywanych zaniedbanymi znajdziecie gwiazdnicę. A przy tej zimie, która jest w tym roku, w 2022 na 2023, ona jest dostępna cały czas, więc codziennie możecie zjadać coś dzikiego, zielonego. Dzikiego w sensie nieuprawnego. To jest też tak, że wiele osób ma złe skojarzenia ze słowem dzikie, a czasami to słowo jest także nadużywane, jako coś, co jest takie niedostępne albo coś, co jest mało cywilizowane, a przecież my jako społeczeństwo dążymy do cywilizowania się. To, co ja używam, to dzikie to jest w kontekście nieuprawne, czyli takie rośliny, które mogą być naszą żywnością, ale nie będziemy ich uprawiać, bo nie ma takiej potrzeby. Są dostępne w stanie naturalnym. Więc podsumowując, <clears throat> gwiazdnica pospolita, Stellaria media, roślinka, która jest pospolitym chwastem dostępnym w waszych ogródkach, trawnikach przed domami, którą w niewielkich ilościach możecie zjadać na surowo, w większych ilościach absolutnie poddajemy ją obróbce termicznej. Najprostsze użycie to jest taką gwiazdnicę dobrze wypłukać, drobno posiekać i dodać do zupy tą, którą spożywacie sobie standardowo. Ja w weekend podczas warsztatów innych warsztatów, nie z dzikiej kuchni, tylko związanej z pracą z emocjami, przygotowałam taką wielowarzywną potrawę. Było tam 7 ziół, w związku z tym, że w sobotę był właśnie ten dzień, w którym się przygotowuje zupę z 7 warzyw i dwa warzywa w tej naszej potrawie, zupie były dzikie, czyli była to gwiazdnica pospolita, umyta, drobno pokrojona, a także pączki leszczyny, czyli męskie kwiaty leszczyny. Teraz idealne do zbioru, ponieważ są w stanie dość suchym i one teraz oddają dużo pyłku. I ten pyłek jest białkowy, odżywczy i warto go spożywać. Jak Was zachęcić do gwiazdnicy? Gwiazdnica w diecie Wam cudownie uruchomi detoksykację ze szkodliwych produktów przemiany materii, zwiększy ilość oddawanego moczu i też ten mocz Was po prostu, mocz Was oczyści cudownie. Po prostu zwiększenie ilości wydalanego moczu ze zwiększeniem usuwania z organizmu tych szkodliwych produktów przemiany materii wpłynie na to, że po prostu organizm przed wiosną, po zimie będzie silniejszy. Bo generalnie jest tak, że zima jest dla nas dosyć trudna, bo odżywiamy się najczęściej gorzej niż w sezonie letnim. W związku z tym dobrze, jeżeli możemy wprowadzić właśnie częściej te dzikie rośliny. Dziękuję Pani Marzeno. Nie powinno zacinać, bo ja tutaj już mam, tak jak <laughs> zapowiadałam, lepszy router, no ale okej. A powinno być dużo lepiej. No nic, w takim razie kończę. Chciałam Wam dać minimum wiedzy na temat gwiazdnicy, zachęcić do tego, żebyście ją dodawali do codziennych posiłków, do zup i w miarę możliwości spożywali nawet codziennie, pod warunkiem, że spożywać będziecie ją na ciepło. Szczególnie zachęcam do gwiazdnicy, jeżeli macie reumatyzm, jeżeli macie choroby skóry, łuszczycę lub różnego rodzaju uogólnione stany zapalne, bo gwiazdnica działa przeciwzapalnie i to działanie jest dość mocne. Super. O, czyli to nie u mnie zacina w takim razie, <laughs> Pani Marzeno, skoro Tomek tutaj mi pilnuje, że jest ok.
Również gwiazdnicę można używać kosmetycznie. Ja się na kosmetyce nie znam, czyli ja stosuję, ale nie produkuję żadnych kremów. Za to napary i wywary z gwiazdnicy są doskonałe do produkcji kremów domowych. Można zrobić z gwiazdnicy sobie maseczki, można przemywać skórę, ona wybiela, wygładza, wpływa na to, że skóra jest nawilżona, oczyszczona. Taką informację dla Was znalazłam, że gwiazdnica wpływa na zwiększenie wilgotności skóry, czyli po prostu ona przeciwdziała takiej suchości i temu, że skóra się przesusza. Dlatego na skórę gwiazdnica jest doskonała w postaci zwykłych maseczek, czyli można ją po prostu drobno posiekać, tylko lekko zaparzyć wodą i przyłożyć sobie po prostu na skórę twarzy, szyi, dekoltu. Także takie proste maseczki też są bardzo wskazane. Można także zrobić taką maseczkę nawet niekoniecznie z zaparzonej gwiazdnicy, można zrobić z surowej gwiazdnicy, tylko może być tak, że ta skóra będzie też taka leciuteńko zielona na początku, no bo gwiazdnica, jak wszystkie rośliny zielone, zawiera dość dużo chlorofilu, tak? Zielone zawiera chlorofil, zawiera także kwas foliowy, jak bardzo dużo roślin zielonych, które mają liście. Większość ma liście. Bardzo Wam dziękuję. Nie chcę przedłużać. Jeżeli macie jakieś pytania, to dosłownie minutka. I zachęcam do wycieczki na łąkę, uzbierania gwiazdnicy i dodania jej do codziennego posiłku. Nawet jeżeli nie wiecie, jakie witaminy, to każda roślina nieuprawna, którą wprowadzicie do swojej diety, uzupełni Wam niedobory mikroelementów i witamin, których nie ma w żywności uprawnej oraz nie ma w żywności pasteryzowanej czy poddanej działaniu mikrofal. Pamiętajcie, że mikrofale i długotrwałe obróbki termiczne oraz pasteryzacja również traci wiele witamin z potrawy. Dlatego zawsze należy dodawać produkty świeże, surowe, a nawet jeżeli nie surowe jak gwiazdnica, to świeże, bo blanszowanie Wam nie zabije tyle mikroelementów i witamin, co na przykład pasteryzacja lub mrożenie lub spożywanie produktów, które leżą rok czy dwa na półce w sklepie.
To jest świeża żywność, najlepszej jakości. Co jeszcze ważne, jeżeli się obawiacie tego, że taka żywność może być obsikana przez psy, sarny, zające lub cokolwiek innego, to właśnie dlatego należy ją dobrze opłukać i właśnie poddać obróbce termicznej, czyli przynajmniej zblanszować. To wystarczy, żeby zneutralizować potencjalne jaja pasożytów. Pamiętajcie jednak, że pola kalafiorów, kapusty i innych warzyw rosną w tych samych miejscach, w których rosną dzikie rośliny nieuprawne. W sensie takim, że to nie są ogrodzone uprawy. Ja się trochę śmieję, ale ja po prostu wiem, jak wyglądają takie uprawy i je ciągle widzę. I pora kalafiorów, porów, innych warzyw są przy terenach leśnych i tam też chodzą dzikie zwierzęta. Więc nie tylko rośliny dzikie są narażone na to, że będzie obok nich chodziła sarna. I tym optymistycznym akcentem dziękuję i niebawem opowiem Wam o drugiej roślinie w takich właśnie króciuteńkich filmach. Ja obiecałam, że w styczniu będą 4, także mam troszeczkę do nadgonienia. To był pierwszy, w związku z tym, że jest ostatni stycznia. Jutro. Nie. Dzisiaj. Wszystkiego najlepszego i zapraszam na spacery.